Proszę posłuchać. Ja nie chciałbym więcej po prostu wchodzić w jakieś dywagacje i tak dalej. Państwo sami ocenicie. No, bo ktoś powie, że ja się tutaj emocjonuję i tak dalej. Ja się nie emocjonuję, to są sprawy Wagi Państwowej i tak dalej i wiele innych spraw. Jeśli Polacy nie obudzą się, może być niewesoło. I ostatnia kwestia, jeśli Polacy nie będą działać przeciwko cenzurze prewencyjnej, to może być coraz gorzej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie pośle. My dzisiaj to wyślemy do mediów, do PAP-u. Złożyliśmy już pismo, z którym pan też dzisiaj odczytywał fragmenty. Wyślemy to do samorządów, do mediów i zobaczymy. Jutro się przekonamy, czy ktokolwiek jeszcze słucha obywateli i widzi, jakie skandale dzieją się tu w Warszawie. Myślę, gdyby ludzie tu byli z nami, to sami widzieli, doświadczyli, media teraz to pozwalają, takie filmiki, to by się zastanowili, czy to są ludzie, których my zatrudniliśmy, żeby oni nam, minister, służyli. Czy ci ludzie realizują jeszcze w jakimkolwiek stopniu naszą wolę? Jesteśmy tu 10 osób na sali, które są całkowicie ignorowane. Posłów jest zaledwie kilku. Nie mamy nic do powiedzenia. Poseł z PiS-u, przewodniczący, odbiera głos, nie dopuszcza do tego głosu. Bardzo sensowne, zasadne argumenty. Nie ma żadnych odpowiedzi, są udzielane odpowiedzi na zupełnie inne pytanie. Nie ma w ogóle mowy o istocie. Zostało najbardziej ważne o tryb. Tobiasz, mówiłeś o trybie, w jakim ta ustawa jest.
To tyle, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie pośle.
Dziękujemy bardzo.
Tylko jedno do pana posła, póki jestem w widnokręgu. Strona społeczna.